Później i tak się dowie. Myślałam nad tym. Jest za młoda, by zrozumieć pewne rzeczy. O co chodzi? Masz kłopoty? Nie martw się. Rozwiążę to sama. Odrobiłeś pracę domową z literatury? Nie. A była na dzisiaj? Tak. Nie odrobiłem. Masz. Spóźnimy się na lekcję. Trudno. To jest dla mnie ważniejsze. Pilnuj. Nie ma. Pewnie moja siostra je schowała. Pospiesz się. Dobra. Bo nas złapią. Mam. Przeczytam. Jak przyjdzie Lubita, zabije nas. Chodźmy. Masz rację. Wstawaj. Tylko schowa Makta. Zabierasz je? Jasne. Po to przyszłam. Jak je przeczytam, podrzucę na miejsce. Chodźmy. Zamknij szufladę. Zaczekaj. Otwieraj. Teniasz. Spójrz. Dla najsłodszej osoby na ziemi. Kto podpisał? Tomas. Tomas, tu Jak to? chłopak. Zastanów się. Jasne. Nie bij mnie. Coś taka agresywna. Odbiło ci. Moim zdaniem trzeba wrócić do mieszkania Gastona i sprawdzić, co jeszcze ukrywa. To za duże ryzyko. Lepiej przeszukajmy jeszcze raz komputer. Musi tam coś być.

Dobra, za wszelką cenę. Koniecznie. Sprawdzimy, co Gaston ma w plikach zabezpieczonych hasłem. Dokładnie. Jeśli hasło jest identyczne, próbuję je złamać. Serio? Super. W porządku. Ty jesteś zazdrosna? Nie. To mi nie ma z tym nic wspólnego. Sol wszystko zmyśliła. Nie wciągnie mnie w tę te grę. Też nie wierzę, że jej to wysłał. Widziałaś? To chyba dla ciebie. Rzeczywiście. Kto je przysłał? Dla najsłodszej osoby na ziemi. Kto? O nie. Co? Tomas? Powiedziałam mu, żeby zostawił mnie w spokoju. Jest bardzo miły. To żałosne, że jego dziewczyna nic o tym nie wie. Wiesz, co jest żałosne? Że sama wysyłasz sobie prezenty. Nie robię tego, ale myśl, co chcesz. Posłuchaj, kochanie. Nie łam sobie głowy, jak rozdzielić mnie z Tommy, bo i tak ci się nie uda. Jak sobie życzysz. Dobrze, że zrozumiałaś. To wariatka Miło, że dostałaś czekoladki Pozdrów Sabrinę, dawno jej nie widziałem Przepraszam A ja? Została już niespodziankę to zachęta do dalszych koncertów. Powinniśmy wykorzystać Twoje układy z Sabriną. Komentarz na czasie, Giovanni. Idę na lekcję. Nie patrzcie tak. Spoko. Mija i tak jest na mnie zła. Ale super. Nie tłumacz się, przecież nie wysłałeś jej czekoladek. Skądże? Kurza mnie, że Sol rozsiewa plotki. Mnie też. Wiesz, kto jest najseksowniejszą dziewczyną w klasie? Daj spokój. Gojkolea. Cisza. Co to znaczy? To tylko miłość. Pocałunek. Myślisz, że jak masz buzie modela, możesz całować wszystkie dziewczyny? Zadrzwij. To nic wielkiego. Milcz Gandia. Będę grzeczny. Cisza. Kto się odezwie, wyjdzie. Czemu denerwują panią przystojni, chłopcy? De la Riva, wyjdziesz razem z Gojcoleą. Jeśli uważasz, że jest taki śliczny, napiszesz wypracowanie o pojęciu piękna w literaturze. We wszystkich epokach. Ale precz. Natychmiast z klasy. Za drzwi. Siadaj, Gandia. Ty zostajesz. Po zajęciach macie mi oddać seje zadane na dziś. Przepraszam, ale zapomniałem. Trudno, Alanis. Cisza. Wypracowania z zeszłego tygodnia są fatalne, szczególnie Bustamante i Colucci. Wstyd. Dwie najgorsze prace. Wyjmijcie podręczniki. Wykorzystam wolną chwilę i pójdę do pokoju Lupity przejrzeć akta. Zaczekaj. Profesor zaraz przyjdzie. Albo prześlą zastępstwa. Witam. Siadajcie i wyjmijcie podręcznik Stanisławskiego, historię teatru. Róbcie notatki. Powinniśmy wykorzystać twoje układy z Sabriną. Komentarz na czasie, Giovanni. Czemu nie notujesz, koluci? Przepraszam, źle się czuję. Dostajesz pałę. Może to Cię ucieszy. Trudno. Nie wytrzymam na tej lekcji. Więc dostaniesz zero. Nie krzycz na Panią Profesor. Nie krzyczę. Koluczy i Ferrer, cisza. Mi źle się czuję. Mogę z nią wyjść? Nie, ale wyjdziesz za to, że jej bronisz. Dlaczego? Milcz i wynocha. Na co czekasz? I zamknij za sobą drzwi. Ja nie chcę. Nie płacz ko ludzi. Z klasy.